Cała Polska poprzecinana jest siecią rowów melioracyjnych. Zajmuje się nimi technik inżynierii środowiska i melioracji. Do jego zadań należy wykonanie, nadzór i eksploatacja systemów wodno-melioracyjnych dla małych obszarów. Ponadto konserwuje drogi rolnicze, wykonuje niewielkie obiekty przeciwpowodziowe i reguluje małe cieki wodne. Zajmuje się również określeniem zanieczyszczenia wód powierzchniowych i podziemnych oraz sposobów jego ograniczania. Technik inżynierii środowiska i melioracji powinien mieć dobrą koordynację wzrokowo-ruchową, wyobraźnię i pamięć przestrzeni, orientację w terenie oraz zdolność koncentracji uwagi. Powinien przejawiać również zainteresowania techniczne, chemiczne i ekologiczne. Z zawodu dyskwalifikują wszelkie nie dające się skorygować wady wzroku, znaczny niedosłuch, zaburzenia równowagi, zawroty głowy i omdlenia, a także choroby układów ruchu, nerwowego, alergie, reumatyzm i cukrzyca. Praca odbywa się w terenie, w zmiennych warunkach atmosferycznych, rzadziej w pomieszczeniach biurowych. Technik inżynierii środowiska i melioracji ma wyodrębnione dwie kwalifikacje zawodowe: organizacja i prowadzenie robót związanych z budową obiektów inżynierii środowiska oraz organizacja i prowadzenie robót melioracyjnych. Można je uzyskać w czteroletnim technikum lub na
Kwalifikacyjnych kursach zawodowych.
w zakresie kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie przy posiadaniu wykształcenia średniego. Kształcenie można kontynuować na uczelniach wyższych na kierunkach inżynieria środowiska oraz pokrewnych. Technik inżynierii środowiska i melioracji może zostać zatrudniony w przedsiębiorstwach zajmujących się wykonaniem, nadzorem i eksploatacją sieci melioracyjnych, obiektów przeciwpowodziowych oraz wewnętrznych sieci instalacji sanitarnych. Zobaczmy, jak wygląda praca technika inżynierii środowiska i melioracji.
No, zawód melioracji jest bardzo ciekawym zawodem. Nigdy nie mamy, nie, i przynajmniej ja w swojej pracy nie mam dwóch takich samych dni, bo dlaczego? Nie ma dwóch takich samych rzek, nad którymi pracujemy, nie ma dwóch takich samych rowów, zawsze są inne warunki, zawsze pracujemy, jak widać, w pięknych okolicznościach przyrody, a bliskość wody sprawia to, że zawód jest tym bardziej ciekawy.
Praca staje się bardziej satysfakcjonująca. Sam zresztą, kończąc technikum melioracji lat temu już trochę, stałem na rozdrożu, czy, czy pójść do pracy w melioracjach, szukać pracy w melioracjach, czy znaleźć inną pracę. Początkowo znalazłem inną pracę, no ale na szczęście udało mi się znaleźć pracę w melioracjach i od tamtej pory nie zamieniłbym tej pracy na żadną inną. Jak zacząłem pracować w melioracjach, to mi się zawód bardzo spodobał. Dlaczego? Chyba przez bliskość przyrody i bliskość wody. Ja lubię wodę, lubię, jak płynie woda z góry na dół. I, i od kiedy pracuję w melioracjach, początkowo w ogóle pracowałem w zarządzie melioracji urządzeń wodnych z ramienia inwestora w melioracjach. Także większość czasu spędzałem w biurze. Od kiedy pracuję w wykonawstwie, na budowie, no to zacząłem doceniać zawód melioranta. Fakt, czasami trzeba się upaprać, jak to się mówi, w błocie po kolana, no bo trzeba, bo taki to jest zawód mokry, związany z wodą. Niemniej jednak daje bardzo dużo satysfakcji. Czego używaliśmy? Podstawowe narzędzie do przenoszenia wysokości, niwelator, do niwelacji technicznej. Nie jest to wymagana bardzo duża dokładność, wystarczy dokładność do jednego centymetra przy takich robotach jak prace melioracyjne oraz łata niwelacyjna. Łata nawet ważniejszym instrumentem jest, ponieważ możemy bezpośrednio włożyć w dno rzeki i na łacie nam zostanie ślad, dokąd jest zamulenie. Przynajmniej mniej więcej możemy określić, ile zamulenia, mnożąc to przez szerokość i długość rzeki, wychodzi nam, ile, jaką kubaturę robót, robót pogłębieniowych możemy, musimy zrobić. Odnosimy się do wysokości brzegu rzeki, badając, mierząc wysokość zwierciadła wody w rzece, żeby mieć później orientacyjną wysokość, ile opadło zwierciadło wody w rzece, kiedy już zakończymy nasze prace odmuleniowe. Badamy głębokość zamulenia rzeki, wbijając łatę do, do twardego dna. Wtedy zostaje nam na łacie ślad, nawet widać, kiedy, ile jest tego zamulenia. Możemy dokładnie określić kubaturę, mając szerokość rzeki, mając głębokość odmulenia, określamy kubaturę robót. Urobek odkładamy na zewnątrz do, do obeschnięcia, po obeschnięciu go zagospodarowujemy, aby, aby był teren zielony, jeżeli to są łąki, jeżeli nam warunki miejscowe na to pozwalają.